No, witam w piątku, dzisiaj już jest piątek. No, w tamten ostatni czwartek to nie za dużo się nagrało, więc... No więc za bardzo nie wiecie, o co mi chodziło. Ale już nie ma niestety tamtego filmiku, no bo po co kurde mieć filmik, który się nic nie dzieje. Ja ściszę, bo to po prostu przeszkadza mi. <laughs> Przynajmniej ja sam siebie nie słyszę. No także, jeśli nie wiedzieliście, o co chodzi w tamtym piątku, znaczy no w czwartku, co mówiłem o, że o piątku, to chodziło mi o to, że dzisiaj w piątek będziemy mieć chapter drugi Rainbow Friends i no i wczoraj był nowy miesiąc, nowy update w prawdziwym życiu był, bo miesiąc nowy jest, więc dzisiaj, więc taki nowy update w prawdziwym życiu był, dzisiaj wyszedł, znaczy wczoraj, w czwartek był ten update i powiem, że no, że ciekawy update, bo nowy miesiąc jest. Nie no, ale teraz tak na serio. W tym miesiącu jestem przygotowany na pewno nową rzecz. Jeśli mi się uda i sobie poradzę w tym miesiącu, to na pewno będzie z tego albo odcinek. Więc no, na pewno to będzie coś już innego. Jeszcze tego nigdy nie było na moim kanale. Nie będzie to zwykły odcinek. Więc jak mi się uda, to mi się uda. Jak nie, to nie, no cóż. Nie wszystkim mi się udało. Także nie wiem, czy jesteście zhypowani na dzisiejszy czwartek, bo ja nie jestem. Ponieważ będzie jakby ten update w Rainbow Friends. Ale teraz, jeszcze dzisiaj będzie piosenka takiego jednego twórcy, jeśli znacie Mała Żabkę i tego typa ogólnie. To dzisiaj wychodzi jego pioseneczka nowa, więc warto by było obczaić jego, przynajmniej ja będę obczajał. Mam nadzieję, że będzie ognisty, ale pewnie będzie W. W ogóle to jak wam w tydzień poszedł, bo według mnie tydzień też W sam sobie był. No, według mnie dobry tydzień był. Mi się podobał. Nie był taki zły. No przecież nic takiego złego się chyba przynajmniej nie działo, nie? Przynajmniej dla mnie, nie wiem, czy wy mieliście jakieś testy czy coś. Może mieliście, może nie. Ale no... To chyba, nie wiem, czy jeszcze coś będziecie mieć dzisiejszy piątek, czy coś jeszcze jest ten piątek. Jakiś, nie wiem, specjalny event w Tower Defense, czy cokolwiek. No mi się nie wydaje, że coś takiego jeszcze będzie coś takiego ciekawego, ale jeszcze w Bedwarsach będzie powinien być update, jak dobrze wiem.
I według mnie, nie wiem, czy tamten miesiąc był W, ale według mnie totalny W. L to nie jest. No w sumie takie classic W, nie, nie takie jakieś fire dosłownie. Takie ok. No nie był zły tydzień. Nic takiego według mnie nie jest złego w tym, w tym tygodniu ani w tym miesiącu. Wszystko ok było. Mi się ogólnie podobał. Więc G G's. Także po prostu chciałam też powiedzieć, że nie było głosu w tamtym, bo coś przygotowywałem się do czegoś i zapomniałem sobie mikrofon włączyć z powrotem. Więc po prostu tak mi ten. No tak ogólnie nie było słychać tego. Musiałem być przygotowany na coś. No zobaczycie jeszcze potem, co to będzie. Nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze to zrobił w takim, w tak mało byciu popularnym. Ale chyba żaden taki człowiek, który jest tak mało popularny, coś to zrobił. Chociaż jest taki jeden, który już to zrobił. Ale ja też będę chyba kolejny, który to zrobi. I szczerze powiem, ale snajper! Nie no, nie, bo blisko strzelił. Na miejscu. No to także to chyba było wszystko na tyle. Jutro już macie wolne. Więc jakby już jest wolne, bo już nie musicie chyba iść do szkoły. No nie wiem, czy w ogóle ktoś jeszcze pójdzie do szkoły jutro. No nie wiem, może. Niedługo wakacje. Więc mam nadzieję, że jesteście zhypowani jestem. Czekam na wakacje. I game over, guys. Game over. Game over. No, także będzie bardzo spokojny dzisiejszy miesiąc. Jeśli mi się uda jeszcze wyciągnąć w tym miesiącu, to będzie w tym miesiącu. Skończę to w tym miesiącu i będzie let's go. No i jak mówiłem jeszcze w tamtym, że <clears throat> to jest taki classic story jakby odcinek, taki trochę taki historyjkowy. Znaczy, no nie mówię, nie gram ogólnie tutaj, tylko po prostu taki gameplay, który sobie zrobię. Bo co? Bo tak mi się chce. Taki po prostu gameplay w tle to jest, nie? Żeby nie było tak po prostu czarnego ekranu. No nie, po co mam robić czarny ekran jak... I też to jest tak na żywo jakby, że nagrywam to teraz, a nie, że nagrywam filmik i potem gadam do niego. No i także to było już tyle, nie? Nie no, nie w sumie nie tyle, bo już <laughs> zapomniałem czegoś, co miałem powiedzieć, nie wiem. Jestem mądry jestem. Ale no już chyba... <laughs> No i tak po prostu chciałam powiedzieć, że będzie muzyczki w tle, może będą takie, wiecie, żeby nie było. Outro już miałem wcześniejsze, ale już mi się, nie wiem, czy chce już mi się używać, że mam nadzieję, że mi się podobało, czy dlaczego się podobało w filmiku. Każdy się musi skończyć i to jest ten koniec, no bo to już jest po prostu początkowe. Jak ktoś zapamięta, to zapamięta to. Będziecie dobrze pamiętać, to mam nadzieję. I to będzie dobre. Nie wiem, po co nawalam w to targety, ale mi się chce. No i chyba to już wszystko, więc mam nadzieję, że może jesteście zhypowani na ten Rainbow Friends. Chyba już jest. Nie jestem pewien, sprawdzę. Wy nie za dobrze będziecie widzieć, bo znaczy po prostu będziecie widzieć, jak stoi w miejscu. R A I N B O W B R I N D S. Wiem, że tak walę, bo to tak specjalnie mi się chciało. dziesięć godzin temu aktualizacja. Nie no, jest już piątek, nie? Albo jestem jakiś, nie wiem. No jest już piątek. Map debugger, free for all. Nie wiem, czemu to tak mapa wygląda. Szczerze powiem, to chyba już wszystko było na tyle. <clears throat> Po prostu chciałem tak powiedzieć. Może więcej będę robić takich. Nie, możecie też... E, dam linka do tej gry w opisie. Jakbyście chcieli, nie wiem, zagrać lub sprawdzić tę grę. Bo miecie, macie takie, nie wiem, wow, ale kozacka gra, co to za gra? Nie no, taka kozacka nie jest, bo to za dużo nie ma jak niż Arsenalu, nie? No to wiecie, to już jest coś innego. Macie Arsenal i, i tą grę. Nie wiem, co szczerze jest fajniejsze, ale to jest ciekawe. Po prostu chciałam mieć to w tle. No nawet okej, takie, takie gierka w tle. No nie jest zła, żeby wiecie, żebym robił jakieś... No po prostu może jest idealna. Nie, nie wiem, czy jest nudna, bo to od was zależy. W sumie nie wiem, co wy, wy lubicie. Bo jak mówiłem już, to od was zależy, co, co wy lubicie. No ale no chyba nie chcieliście oglądać, jak w tle gram, kurde, Pet Simulator i dosłownie robię, nie wiem, jakieś kurde trade'y lub w jakieś Royale High. Oczywiście nie hejtuję Royale High, ale no żeby nie było, że, że nie, nie takie akcji nie robi. Nie no, przecież się za bardzo Royale High nie ma akcji, taki spokojna to jest gra. Aha, że oni tak nawalają ludzi? Dobra, więc mam nadzieję, że się podobał odcinek, wam się podobał w tym odcinku. <laughs> Mówiłem, że nienawidzę tego outro, ale i tak je robię na razie. Więc to było tyle. Mam nadzieję, że się podobał odcinek, że się podobał w odcinku. Ale ducha strzelam. I koniec.